No i co? Piąteczek. Piąteczek. Fajny, wielki ogóreczek. Więc wreszcie melanż. Zbliża się melanż piątkowy. Cały weekend chlejemy. Obstawiamy oczywiście, nie zapominamy. Jasne. To raz. Kurczę, już się spóźniam. No to więc, drodzy gracze, życzę wszystkiego najlepszego. Raczej jeszcze się później. Tak, więc 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Drodzy gracze, uhu, 0, 0, 0, 0. Mamy nowy dzień. Tak jest, ladies and gentlemen. Więc co, życzę wszystkiego najlepszego z tak pięknej, cudownej okazji. Piątek mamy, no wreszcie, essa, no. Więc co, odpracujemy ten piąteczek, a potem wieczór co? Melanżeczek, oh yeah, więc otwieramy już teraz. Jakieś tam szampany, strzelamy szampan, browary i fajnie się pije. Schłodzony browarczyk, no oczywiście. Drodzy gracze, teraz zagrajcie ze mną pierwsze piątkowe rozdanie. A tak wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, sporo karet, sporo pokerów i radości. No i bogactwa oczywiście. Albo jak to się mówi, kasy, chlania i przepraszam, ruchania. Bo <laughs> a nie jakieś tam pieprzenie o <laughs> szczęściu, zdrowiu, pomyślności. Bo kasa to co? To pomyślność, ruchanie, <laughs> to zdrowie, a chlanie to jest szczęście. <laughs> No i proszę. <laughs> Tak to mamy. Pozdrowienia. No <laughs> Adamie, nice.